Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Nikt nie zapala, Jezus powiedział do tłumów, nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, bardzo szybko mija czas, już prawie miesiąc wrzesień jest za nami. Widzimy także, że zmieniają się pory roku, że już przyszła jesień i że te dni stawają, będą stawać się coraz krótsze. Kiedy budzimy się może nawet na poranną Eucharystię, to widzimy, że ten jeszcze dzień dopiero wstaje powoli, małymi krokami. To pokazuje, że ten czas upływa. Dlatego też liturgia, która przychodzi, jest liturgią światła, liturgią e, rozpromienienia ciemności. Dlatego też ten poranek poniedziałkowy to ta przypowieść o lampie, o tym świetle. Słyszeliśmy we wstępie, że Chrystus jest światłością, że jest światłością świata. To jest tak najbardziej namacalniej widoczne, kiedy przeżywamy jako wspólnota liturgię Wigilii Paschalnej, kiedy nasz Kościół, kiedy kościoły są właśnie w ciemnościach i rozświetla je płomień Paschału, płomień właśnie Chrystusa zmartwychwstałego. I dzisiaj Chrystus w tej przypowieści mówi o lampie, mówi o, tej, o tym świetle, które nie stawia się gdzieś na dole, gdzieś w ukryciu, ale w jakimś centralnym miejscu, aby rozświetlało pomieszczenia, aby dawało też taką przestrzeń spokoju, też takiej ufności. Dzisiaj, kiedy o poranku przychodzimy, chcemy wpatrzeć, patrzeć w Chrystusa, który jest światłością. Na początku naszego życia duchowego nasi rodzice zapalili lampy, pochodnie, zapalili światło, zapalili świecę od Paschału, który jest symbolem Chrystusa zmartwychwstałego. I to światło niesiemy, światło wiary, pogłębiamy to światło wiary poprzez też nasze uczestnictwo, ale także przede wszystkim przez to, że chcemy tę wiarę pomnażać. I to światło niesiemy aż do momentu odejścia z tego świata, kiedy staniemy przed Panem. Jak pięknie przecież słowo Jezusa, też ta przypowieść o tych czuwających i tych, którzy mają zapalone pochodnie i są gotowi na spotkanie z Panem.
Więc może to jest też taki dobry dzień dzisiaj, żeby na nowo rozpalić sobie pragnienie właśnie tego światła, ale tego światła, które jest też symbolem naszego życia, naszej przynależności, to kim jesteśmy. Przed Ewangelią usłyszeliśmy fragment też z Ewangelii Mateuszowej. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego. Sam Jezus mówi, kto ma, temu będzie dane. Więc niech światło Bożej łaski, które jest zapalone dzisiaj, które zapalamy o poranku tego dnia, które wchodzi w tą ciemność tego świata, nawet tak z perspektywy tego czasu, który jest, kiedy te dni będą stawać się krótsze, więcej będzie nocy niż tego dnia, a światło Jezusa, światło Jego łaski niech płonie, niech płonie w naszych sercach, niech płonie w naszym życiu.